Dzień dobry, ja nazywam się Shoshana i witam Was w programie Autyzm na Wesoło. Na początek winna Wam jestem sprostowanie. W poprzedniej części zastosowałam uproszczenie, skrót myślowy. Owszem, ICD-11 zostało opublikowane, a w nim nie ma już zespołu Aspergera, a jednak wiele z Was wciąż otrzymuje taką diagnozę. A dzieje się tak, ponieważ obowiązuje pięcioletni etap wdrożenia. Tłumaczenie, dostosowywanie do realiów prawnych w Polsce itd. Więc do stycznia 2027 roku takie diagnozy mogą się nadal pojawiać. Czy coś to zmienia? W zasadzie nic. To nie jest błędna diagnoza, tylko nieaktualna nazwa. Źródełko do poczytania zamieszczam w opisie i bardzo przepraszam za niedomówienie. Z czym wyszłam z podstawówki? Z nienawiścią do swojego wyglądu, z przekonaniem, że wszyscy się ze mnie śmieją, z mizofonią, z mutyzmem wybiórczym i paraliżującym lękiem przed ludźmi. Pokrótce dla osób, które nie wiedzą, czym jest mizofonia i mutyzm wybiórczy. Mizofonia to w ogromnym skrócie nadwrażliwość na dźwięki. U mnie głównie są to odgłosy jedzenia. Ktoś powie, no ale okej, to każdego irytuje, jak ktoś mlaska przy jedzeniu. I ten ktoś może mieć rację, ale nie każdy ma ochotę wbić tej mlaskającej osobie widelec w rękę i uciec z krzykiem, rozbijając wszystko na swojej drodze własną głową, dlatego że ktoś głośno przełyka. Tym się właśnie mniej więcej różni mizofonia od irytacji czyimś brakiem manier. W podstawówce jeszcze wbijałam sobie pineski w rękę, bo nie mogłam znieść tego, jak koleżanka za mną przełyka ślinę. Mutyzm wybiórczy natomiast, zwany też mutyzmem selektywnym, to stan, gdy osoba potrafi mówić, tak generalnie potrafi mówić, ale w pewnych sytuacjach nie potrafi. Czyli w domu czy w jakimś zaufanym gronie śmiga pięknie, ale w szkole, na obozach, na korepetycjach, na obiedzie rodzinnym milczy. Może nawet chce mówić, ale nie potrafi. Według ICD-11 jest to zaburzenie lękowe. No więc z takim właśnie zestawem poszłam do gimnazjum. Byłam przerażona, byłam jedną z chyba dwóch nowych osób w klasie. Cała reszta się znała z rejonówek. Z tego co pamiętam, ale miejcie na względzie, że to są moje wspomnienia i ktoś inny może pamiętać to inaczej. Klasa się mnie bała. Znowu stosowałam ten sam fortel, co stosowałam w przedszkolu. Obserwowałam z boku i czyhałam na jakąś najmniej przerażającą osobę. Tym razem to jednak trwało trochę dłużej, bo miesiąc plus minus. Ale wiecie co? Gimnazjum wspominam generalnie bardzo dobrze. Trafiła mi się świetna klasa i choć może nie byłam nieodzowną częścią żadnej grupy, to dopuszczono mnie do towarzystwa. Miałam kolegów, z którymi grałam w gry i chodziłam do kina. Miałam Kolegę, z którym wymienialiśmy się muzyką, miałam kolegę, z którym jeździliśmy na deskorolce. Zaczęłam grać na gitarze, potem na gitarze basowej. Założyłam mój pierwszy zespół o nazwie Meta Prime, z którym wykonywaliśmy covery, na przykład Cranberries Zombie, I'll Be Missing You i graliśmy głównie na szkolnych apelach. Drugi zespół też założyłam, nazywał się The Trip i tam też graliśmy covery, jakieś AC/DC, Metallica, wiecie, wszystkie takie porządne metalowe łojenie. I graliśmy na Dniach Kostuchny albo na Światowym Dniu Walki z Głodem w centrum miasta. Zaczęłam nagrywać i montować filmy i wystawiać się na pośmiewisko na wrzucie. No kochani, złote czasy. A i to w gimnazjum właśnie zrobiłam taką akcję, żeby dostosować się do grupy, żeby mnie polubili, że dostałam chyba jedynkę specjalnie, że pamiętałam, że było jakieś zadanie domowe z biologii, ale go nie zrobiłam właśnie po to, żeby dostać jedynkę. I to jeszcze dostałam jedynkę od mojej cioci, która była wychowawczynią klasy, a mamy takie samo nazwisko, więc ciężko było nie pokojarzyć, że coś jest na rzeczy. Tak to zapamiętałam, że rzeczywiście ta jedynka była moją przepustką do dołączenia do grona. Ale życie to nie tylko szkoła. W wakacje jeździłam na rozmaite obozy i choć po latach i nawet wtedy odbierałam je naprawdę wybitnie, to nie zapominajmy, że ten film jest o autyzmie, a autyzm to cierpienie.
Autyzm to cierpienie.
Nie, wcale nie. Natomiast na pewno było mi trudno nawiązywać relacje. Pamiętam SMS-a, którego napisałam do mojej mamy. Byłam wtedy przerażona, zapłakana i sama w pokoju. I napisałam, że znowu nie mogę nikogo poznać, że już nigdy nie będę miała żadnych przyjaciół. Miałam wtedy 14 lat, czyli no, sami wiecie, 4 lata do osiemnastki, potem studia, mąż, dzieci i do grobu. Niestety w tamtym okresie zaczęłam robić coś, z czego bynajmniej nie jestem dumna, ani trochę. A mianowicie zaczęłam obśmiewać, dokuczać i być generalnie suczą dla innych, jakichś potencjalnie słabszych ode mnie. Nie wiem, jak sobie dobierałam. I robiłam to, żeby nie wylądować znowu na samym dole tej hierarchii społecznej, jak wielokrotnie wcześniej. Spoiler, nie pomogło. I drugi spoiler, i tak byłam na dole tej hierarchii. Nigdy nie udało mi się dołączyć do grona, do elitarnego grona tych fajnych. Trzeba było mieć w to wszystko wywalone, robić swoje, postępować tak, jak uważałam za stosowne, a nie tak, jak mi się wydawało, że grupa oczekuje i wtedy pozwoli mi zostać jej częścią. No ale to wiem teraz. A wtedy przynależność była dla mnie na pierwszym miejscu. Bardzo chciałam przynależeć. Pod poprzednim filmem dostałam gratulacje za dobrą pamięć, za co bardzo dziękuję, ale nie mam dobrej pamięci. Wszystko, co wam tutaj opowiadam, to jest właściwie większość moich wspomnień. To jest prawie wszystko, co ja pamiętam. Moje wspomnienia są takie Porozrzucane, jakieś takie strzępki i bez żadnej chronologii. Pierwsza terapeutka powiedziała mi, że to razem z moją regulacją, czy może raczej z brakiem regulacji emocji, może świadczyć o PTSD. Ale nie wiem. Nie wiem, jak inni ludzie mają, znam tylko moją głowę, także jak macie ochotę się podzielić, to oczywiście serdecznie zapraszam. A, właśnie mi się przypomniało. Poza życiem tutaj na ziemi miałam bardzo bogate życie wewnętrzne, wewnątrz mojej głowy. Cały czas wyobrażałam sobie, że jestem gwiazdą rocka światowego formatu i ludzie z podstawówki przychodzą do mnie prosić o autografy, a ja im mówię wtedy: nie, sorry mordo, nie mam dla ciebie czasu. A oni odchodzą z płaczem, tak jak ja kiedyś. Tylko że ja jestem teraz sławna i bogata, a oni nie. Trzeci spoiler, nie stało się tak. W tym świecie żyłam dosyć długo, bo jeszcze po 20 pojawiały się jakieś fantazje tego typu, a zaczęłam sobie budować ten świat, jak miałam jakieś 9 lat, także śmiało mogę powiedzieć, że większość życia byłam przekonana, że jeśli bardzo będę tego chcieć, to na pewno zostanę gwiazdą. Nie wpadłam tylko na to, że żeby zostać gwiazdą, trzeba coś jeszcze robić, ale z perspektywy czasu myślę, że dobrze się stało, bo jakbym z tamtą psychiką została nastoletnią gwiazdą muzyki, to prawdopodobnie nie dożyłabym tych pięknych czasów biedy i zarazy. Dobrze, tyle na dzisiaj. Myślę, że lepiej takie krótsze odcinki, ale częściej za to. Także no, w następnym odcinku dojdziemy do liceum. Wiem, że miało być w tym, ale będzie w następnym. Bo to liceum to już był zupełnie inny świat. Do zobaczenia.